Hej Malwina.
A ty, właśnie, Wiola, bo ja do ciebie pisałem i wiadomości niby do ciebie dochodzą, ale nie odczytujesz.
Cześć, kochana!
O, czekaj Malwinka, bo ja cię chyba roztegowałam.
No wiem!
Nie.
Ja tu się próbuję pół godziny do ciebie dostać.
O nie.
Nie ma Marta.
Gdzie Malwina?
No. Tam chciałam, żebyś zobaczyła coś na moim TT, bo nie mogę ci wysłać. Sorry, bo wpierdalam kanapkę.
Dobra, Team Siekierka.
Ale myślę, że będziesz kurwa zadowolona z tej sytuacji.
Dobrze.
Bo właśnie ktoś
To się neta jej tnie. Malwina, neta ci tnie.
powiedział, że ty też jesteś właśnie, bo to w
Wejdę Malwinka, obserwowałam cię, dobra.
Niemczech.
Dobra Malwinka, wejdziemy. Obejrzymy.
No.
Obserwacja poszła.
No. Ale usłyszałam, że też bardzo nie lubisz tej damy, więc mówię, pokażę ci kurwa. Chociaż to nie jest eleganckie zachowanie, ale po 2 latach należało się.
Komu? Bo ja ciebie nie znam. Wczoraj ciebie jechali u Diamentowej, to jesteś ty? Ty jesteś Hajanaja.
Nie, nie, ja do Malwiny. Cześć Malwina, co tam u ciebie słychać? Pozdrawiam cały team cioteczki, ciocia, pozdrawiam i życzę wszystkim dużo zdrowia. Kocham was.
Zobacz, jaki zjeb! Wjebała ci się na konto, kurwa, żeby się pośmiać.
Buziaczki, pa!
O kurwa.
Pozdrawiamy.
No, czy gej. <laughs>
A kto to jest?
Ty, Malwina, ty jesteś siostra Ariela?
No tak, tak. Co kurwo, przeczytałaś wiadomość? Na TT?
Do kogo ty teraz mówisz?
A do kogo to mówisz?
Do tej pani, co przed chwilą weszła i udawała kurwa Ariela.
A, to ty jest, aha.
No. No.
No nie wiem.
A to ciebie wyjaśniają też. A.
Nie znam jej.
O, u mnie to kurwa mogą wyjaśniać.
Też nie wiem. Hej Weronika.
No.
Siema Weronika.
Mi tylko chodziło o dzieci. Za zastraszanie dzieci, a resztę mam w chuju.
Hej Kasiu.
Bo ja tu się nie boję.
Aha. A czemu cię wyjaśniają? Za co?
Mnie wyjaśniają?
No.
Mnie nikt nie wyjaśnia.
Nie?
Bajera tam narobił, kurwa, szumu.
Halo, ja ogólnie chciałam tylko powiedzieć, że ja...
Zaba, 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 kurwa, znowu się wjebała.
Ale nie obrażaj mnie, bo ja jestem po paraliżu i ja nigdy nie kłamię.
A ja jestem, kurwa, po operacji.
Ja nie będę tak się
Kurwa, co tu się dzieje, kurwa?
Po operacji jestem, Paraliżu, kurwo, Arielowska.
zachowywała.
I nie wpierdalaj się, szmato, na TikToka, który ciebie dotyczy, dziwko jebana.
Idzie.
Rozumiem.
Rozumiesz? Ty skończyłaś 6 klas jak Bajera, Ariel.
A ja jestem tylko...
Ajajaj, ajajaj. Z renty ci
A ja je,
Hej, kwiatek.
okradł ci z renty?
a ja je, koko jumbo, robimy formę.
O, naćpała się, kurwa. Mefedron dał ci za darmo?
Ja.
Nie.
Nie wpierdalaj się na TikToki, kurwa, kogoś, kurwa, frajerzyco.
Ale ja nie wpierdalam się i nikogo nie obrażam.
Dobra, weź spierdalaj, bo słyszałam cię to już na 100 TikTokach u niego.
Ale ja tylko przyszedłam się przywitać z ciocią.
O, siema, kurwa, elektryku.
Jaką kurwa ciocio? Weź spierdalaj, weź to kurwę wyjeb, bo ta kurwa to naciągnę na TikToki.
Nie obrażaj, nie obrażaj, nie obrażaj, nie, nie, nie obrażaj.
Ja pierdolę.
O Boże, naćpała się, ty, karetka!
Nie,
Karetkę trzeba zawołać, bo zaraz zejdzie.
nie, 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 nie. Dobra, spierdalam, pa.
<laughs>
Ja wam powiem, że jak one się nie kochają, to ja nie wierzę w miłość.
Tak. Kurwa, to to kabaret był, kurwa.
Kurwa. Tisto. I gdzie bym się nie pokazała, nie udowodniła, kurwa, tej kurwy mafii, tej diamencikowej bariery, to wszędzie się ktoś wpierdala.
A.
O Boże. Ja kurwa ze śmiechu padnę zaraz, nie?
A to ty z kim, a to co z kim wojujesz? Z Diamencikową? Z nie wiem, czy mafia, czy kto?
No, z diamencikową, z kobietą mafii i bajero.
A ty się kłócisz.
Tak?
Bajera Ariel, Bajera Ariel, Kamiński Paweł, to mój brat, który 2 lata temu wpierdolił moją matkę w aferę.
No.
Przez 2 lata obrażali moją matkę. I ja wjebałam się w cały TikTok 2 miesiące temu, bo moja mama bała się wyjść z domu, ma 70 lat.
O kurwa.
Zadzwoniła do mnie, że jacyś ludzie jeżdżą, wyzywają z samochodu, a opiekuje się moim synem.
O Boże.
Więc wpierdoliłam się na tego TikToka 2 miesiące temu.
O.
No i tak to się zaczęło.
I teraz z kim wojujesz?
No z kobietą mafii, z Diamencikową, no i z Bajerą, z Arielem.
Aha.
No. A z tego co wiem, to pani też nie za bardzo pała sympatią do pewnych ludzi. Więc to tak wyszło. Ktoś dał mi znać, że pani nie zablokowali mnie na każdym koncie, nie mogę wejść, zmieniam hasła, zmieniam wszystko, zmieniam nazwę, zmieniam wszystko. Pousuwali filmy, rozmowy, wszystko. Dzięki Bogu zdołałam nagrać dużo. No i za 3 tygodnie będzie spotkanie z pewnym panem. No i obsrali dupę.
I pojedziemy do prokuratury na policję.
O, dobra.
A chru, chru, a ty
Ja
Ej, to ty
kto
pierdolę, nie
jesteś tą
jesteś?
wierzę.
nową... Ej, to ty jesteś tą nową kurwą, co bliki wyciągasz z bajera od ludzi?
Nie! To twój sen, to twoja opiekunka. Uważaj, obudź się, posrałaś się.
Pierdolę, co tutaj się dzieje?
Posłuchaj, kurwo, mój syn to jest z ojcem dziwko jebana, a córka jest dorosła.
Ale ja cię w ogóle, kurwa, nie znam.
No to na chuj to przyszłaś, kondonie.
O chuj ci chodzi? No ja przychodzę do cioci, a ty mnie cały czas, kurwa, jego mać obrażasz.
O kurwa.
Nie, kurwo, weszłaś tu i ty zaczęłaś obrażać mnie, geju.
To przepraszam cię, podasz mi rękę?
Nie, kurwo, ja ci podam, kurwa, do mordy, możesz mi wylizać, jak się zesram.
Przepraszam bardzo, kurwa, to jestem ja. I jakbym była mężczyzną, bardzo bym ci wylizała, bo...
No, ale jesteś kurwo bajery, bo macie team, kurwy Ariela.
Matko jedyna.
Ale to nie ten team, to nie ten team, także wypierdalaj.
O ja pierdolę. Ja jestem w szoku. Rzadko, rzadko jest tak, że mnie coś zaskoczy, ale to <laughs> teraz to był hit, nie?
Aż Sherry się uciszyła, <laughs> ona już nie wie, co powiedzieć. Ja nikogo nie atakuję, przestań. Ja powiedziałem, ja się dopiero co z jednej wyleczyłem i nie chcę następnej na razie.
Ciechu. Wyszły z okna? Edyta.
No, wyszły. Chyba ktoś ich wyjebał.
Aha, to może moderatorki. Kurwa, ja nie znam tego, kurwa. Ciosza Płamor, tak.
<laughs> Ciotka poszła po hamul.
Wyleciały, dobra. Dobra robota.
Ona musi najpierw to teraz przepracować w głowie.
Ja pierdolę, no, bo ja musiałam wyjść. Monia idzie.
O Boże.
Ja pierdolę, Nicoletti, Nicoletti? Coś ty tam pisałaś, Nicoletti. U Padre. Co ty tam pisałaś, Padre? U Padre. Chyba to wyłapię. Coś chyba wyłapałam. Mordko.
Pomoże czy nie, ona jechała sama, nie?
No a później ciotka donosiła wszystko.
Znaczy ciotka to jest taka ciotka właśnie. Ona tam gdzie kurwa kogoś jebią, to ciotka przychodzi, żeby jebać na doczepkę, rozumiesz?
I to
No, jak usłyszała, że ktoś ma kurwa dymy ze mną, jadą wszyscy mnie, to ciotka też. Nagle jej się przypomniało sprzed 10 lat, kurwa.
No, mówię, i to
Szery, kogo biła Ziutka w jego domu?
Hmm?
Ciebie jebią, Nacia, a mnie wpierdalają, że mam cię bronić, kurwa. Nie ma takiej, kurwa, możliwości.
Ale słuchaj, Sherry, zajebiście ona to powiedziała. Ciotka jest taka ciotka, że przychodzi i wyjaśnia ciotkę. <laughs> Kurwa, jebaniutka.
A Ziuta biła, czekaj, no ona wjechała do kapitana, no. Wtedy na live'ie. No.
No, to oni przecież tam z gazem wylecieli na nich.
Dobry wieczór. Cześć kochani. Biorąc pod uwagę, że tu jest 454 osoby, chciałbym zaśpiewać bardzo ważną pieśń. Co to jest za drużyna?
W niebie tak, jebana kurwa świnia. Artur Boomer, buziaki pa.
O Boże.
Wiedziałam, że zawsze Artura Boomera chwycił mnie na live. On pisał, że nigdy nikt nie skłóci go z ciotką. On tak ma. Nicoletti.
Karma, tak? Ty masz nick? Ta co tutaj pisze coś? Uzerek. To powiem ci jeszcze lepiej. Ja kurwa przez 7 miesięcy byłem na leczeniu nawet.
Puszczamy tego gościa, który tam się nagrał?
Się tego kurwa nie wstydzę.
Do tego? Do Rojka?
Puszczę. Puszczę.
A czekaj, bo tu mi coś dostałam. Pociągnę ile 11, tak będzie najlepiej, najrozsądniej. Nie, nie możemy tego puścić. No, broniłaś tego faceta na live'ie, a Sylwia była bezradna. No tak. Tak było. Jaka jesteś scout, taka jesteś, ale pamiętasz tamte czasy.
A oni tam, oni wtedy coś mieli tam między sobą, nie? Oni tam się spotykali przecież.
No zobaczymy, co tam jeszcze było na tym live'ie Rojek u ciebie.
Mówię, i dlatego mówię, wczoraj ja was słuchałem, wiem, co był, jaki był live, umarzanie na Nacie, wszystko, ale trzeba być obiektywnym. Nacia wtedy miała problemy i ciotka to wykorzystała, bo ciotka, słuchajcie, był taki w ogóle moment, gdzie ciotka straciła konto przez Arona takiego. On teraz w ogóle w pigułach jest. W ogóle brawo ciotka, że wspierasz piguły, gdzie jest Aaron. No i Aaron jej zablokował konto, i to ciotka stwierdziła. I ona po tym wszystkim dostała takiego kurwa szału, że oskarżała wszystkich. No,
Aaron najpierw był w teamie Magnesowej, a zablokował mi konto za Magnesową.
On był przecież jej psychofanem.
Tak. Ale przyznał się do tego i przeprosił.
Wiesz, Aaron to potrafił.
Zrobił raz błąd, ale potrafił powiedzieć i się do tego przyznać. Szkoda konta, bo tam było bardzo dużo wspomnień i bardzo dużo filmików. Moje pierwsze konto było bardzo, bardzo duże.
Ja pamiętam, jak on codziennie dodawał z 10-15 filmików ze zdjęciem Angeliki. <laughs> Kurwa.
To, że teraz jest w tej chwili w pigułach, to mnie to nie interesuje.
To był hit.
Nie zaczepia mnie, nie rusza.
Jest blok.
Ła, to mnie to nie interesuje.
O.
Nie zaczepia mnie, nie rusza.
Misia.
Ła, to mnie to nie interesuje. Nie zaczepia mnie, nie rusza.
Dostałaś bloka, nie będziesz słuchać. I akurat takie perełki się trafiają na okna.
O Boże. O, bana dostała. O, jak mi przykro.
Blokuj te paszkwile. Kobieta mafii ma ban. Tutaj będziemy banować.
Jak mi przykro.
Nie.
Zasłużyła na tego bana.
Oni wczoraj mojego live'a wróciłam do tego, dlatego że mnie to cały czas boli.
Szczególnie...
To, co ze mną robili. Ja nie będę bronić tych ludzi, nie będą mi robić narracji, że będę broniła ludzi, którzy mnie skrzywdzili. Nie. Wspominki sobie zrobiłam.
Wszystkich o to właśnie i Nacie, że Nacia ma kontakt z Aronem, później Aron wyjaśniał Nacie. Tam było takie popierdolone to wszystko, ale wszędzie, w każdej dramie to nie byłem ja, tylko to była ciotka. Wszędzie się wpierdalała. Ona się dogadywała z Nacią, mówię wam, w piątek o 15, a w piątek o 20 już Nacie wyzywała.
Tak, to jest akurat prawda. Ja nie zliczę, ile razy prywatnie nawiązywałam z nią kontakt, zdobyłam nawet do niej numer gdzieś tam od jakiejś osoby, żeby się z nią dogadać poza jakby strefą internetową. Wiesz, ja pierdolę, no.
A ile razy próbowałem?
Ile razy bym nie przeprosiła, ile razy bym na siebie nie wzięła wszystkiego, nie przyznała się, to i tak gdzieś za parę dni, czy miesięcy, czy lat jej się odkleja i wraca do tego, co było i jedzie mnie jak szmatę.
Hej, Milena.
No to o czym my mamy gadać z taką osobą? Że to nie jest osoba, wiesz,
Bo tu jest brak siana. Brak siana, brak atencji.
nie wiem, to jest brak atencji.
Brak siana, brak atencji. Dlaczego tu jeszcze nie ma kurwa żadnego?
Nie, nie.
Dlaczego tu jeszcze kurwa nie ma żadnego siana do chuja?
Czekaj, ja coś do tego powiem. Komu jak komu, ale atencji tobie nie brakuje, Sherry. O Boże, ja nie wiem, co oni sobie wyobrażają.
Czekajcie chwilę, muszę coś zrobić. Muszę wyłączyć na razie live.
Się poszerza, tu będzie bardzo dużo tego wszystkiego. Ma być jakaś galeria mini i to, i tamto, sramto i owamto. Nie no, bardzo ładne okolice. A młode się bawią. Ryż. Wiesz co, ja nie wiem, czy byłbym w stanie żyć poza granicami, chociaż ja myślę, że to mnie i tak czeka, żeby się wyprowadzić z Polski. Niestety. Ja tak odganiam te myśli, mówię, kocham Polskę, kocham Polaków, Polacy niekoniecznie mnie, ale niestety prędzej czy później będzie mnie czekało to, żeby jednak wyjechać z Polski. Bo mam wrażenie, że w Polakach jest coraz to większa zawiść, konfidenctwo, takie coś, co nie wiem, może wcześniej tego nie widziałem, a może internet mi otworzył oczy na wiele rzeczy, nie wiem. TikTok bardzo mnie i tyle zmienił, co pokazał, że no jest <laughs> bardzo źle.